Cześć, dzisiejszy odcinek będzie nietypowy, nie będzie omówienia katastrofy jednego jachtu. Niestety udział w wydarzeniach, o których chciałbym dziś opowiedzieć, wzięło wiele jachtów i bardzo wielu żeglarzy. Ta tragedia zmieniła wszystko. Zmieniła Mazury, zmieniła podejście żeglarzy do bezpieczeństwa, zmieniła podejście służb do wodniaków. Od razu zaznaczę, że nie było mnie wtedy na Mazurach. Nie widziałem tego na własne oczy. Znam te wydarzenia z relacji osób, które w tym uczestniczyły, no i oczywiście z przekazów medialnych. Zaczynamy. A zatem Wielkie Jeziora Mazurskie. Akwen, czy może zespół akwenów, znany każdemu albo prawie każdemu polskiemu żeglarzowi. Kto z nas nie pływał z Rucianego do Węgorzewa i z powrotem? Kto z nas nie halsował po Bełdanach i nie spacerował po Mikołajkach? W czasach słusznie minionych szeroko dostępne były tylko akweny śródlądowe, a szlak Wielkich Jezior Mazurskich był z nich największym i najbardziej zróżnicowanym, a więc najbardziej atrakcyjnym. Z biegiem lat Mazury stawały się najpopularniejszym żeglarskim akwenem, aż osiągnęły obecną pozycję, pozycję numer jeden na wodniackiej mapie Polski. Ale od początku. Kraina Wielkich Jezior Mazurskich kształtowała się przez setki tysięcy lat, przy czym dzisiejszy swój kształt zawdzięcza zlodowaceniu bałtyckiemu, które zakończyło się dziesięć tysięcy lat temu. Cofający się lądolód usypywał wzgórza morenowe, a płynące pod nim rzeki wypłukiwały głębokie rynny. Tak powstawały mazurskie jeziora morenowe, jak na przykład Śniardwy, i rynnowe, jak Bełdany czy Ryńskie. Kraina Wielkich Jezior Mazurskich to obszar bardzo bogaty pod względem przyrodniczym. Brzegi jezior porastają gęste lasy, głównie bory mieszane i grądy, dzięki czemu zwierzaki mają gdzie się schować przed turystami, którzy w miesiącach letnich opanowują ten rejon. A żyją tu między innymi bobry, wydry, łosie, sarny, jelenie, a nawet żółwie błotne. Jeśli chodzi o ptaki, to poza łabędziami, kormoranami, bocianami i perkozami szczęśliwcy spotkają na przykład czaple, bielika czy orła. Ten fantastyczny żeglarsko region obejmuje kilkadziesiąt jezior połączonych siecią kanałów. Już w osiemnastym wieku pierwsze jeziora połączono kanałami. Te pierwotne kanały długo jednak nie przetrwały. Ich brzegi umocnione były faszyną, śluzy na trasie zbudowano z drewna. Dość szybko drogi wodne uległy jednak zapiaszczeniu i jeszcze przed końcem wieku zaprzestano ich eksploatacji, a ostatecznie pogrzebały je wojny napoleońskie, w czasie których zostały zniszczone. Mazurskie kanały znane w obecnej formie powstawały w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt siedem, a szlak Pisz-Węgorzewo jako pierwszy przepłynął parowiec Mazowia już w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku.
Dziś szlaki składające się z jezior i kanałów liczą około stu pięćdziesięciu kilometrów długości i przebyć je można spokojnie w dwa tygodnie. Ale ci, którzy po Mazurach pływają, spędzają tam najczęściej długie lata, odkrywając co trochę nowe zakamarki ukryte przy bocznych szlakach. Przynajmniej tak było jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, kiedy jachty żeglujące po Mazurach były wyraźnie mniejsze niż obecne jednostki i bez problemu dało się nimi przedostać na boczne, rzadko odwiedzane jeziora. Dziś to chyba mało realne, dawno po Mazurach nie pływałem, ale sądząc po zdjęciach, jachty wyraźnie urosły i trudniej chyba dziś spotkać na jeziorach morsa niż dziewięciometrowy jacht z kołem sterowym. Ten pierwszy przejdzie Sapiną na jezioro Gołda Piwo, ten drugi będzie miał problem z dojściem do brzegu rufą, bo pod dnem znajduje się urządzenie sterowe. Ale czasy się zmieniają, potrzeby żeglarzy rosną i wielu, zwłaszcza czarterujących, przedkłada pełnowymiarową kabinę W C i możliwość włożenia spodni na stojąco ponad możliwości eksploracyjne jachtu. I nie ma się czemu dziwić. Trzeba jednak powiedzieć kilka słów o specyfice łódek żeglujących po Mazurach i po innych śródlądowych akwenach w Polsce. Zdecydowana ich większość to jachty mieczowe i balastowo-mieczowe, czyli o zmiennym zanurzeniu. Zdarzają się jachty z mieczami szybrowymi, na przykład Sportiny pięćset dziewięćdziesiąt pięć, ale najczęściej miecze podnoszą się obrotowo, by w przypadku uderzenia o przeszkodę miecz po prostu schował się do skrzynki. Czasem te miecze ważą kilkadziesiąt lub nawet kilkaset kilo, czasem są lekkie, niemal bez balastu. Prawie zawsze typowe dla Mazur jachty żaglowe mają w dnie umieszczony balast, który odpowiada za stateczność łódki. Wyjątkiem są na przykład mniejsze maki, których stateczność, o ile się nie mylę, wynika z kształtu kadłuba. Oczywiście można też spotkać jachty z falszkilem, na przykład Nesze, albo ze stałą płetwą balastową, jak choćby Giga Witolda Tobisa, ale takich jachtów na Mazurach jest znikomy procent. Jeśli chodzi o urządzenia sterowe, to w mniejszych łódkach dominują stery pawężowe z podnoszoną płetwą, co pozwala bez problemu podejść rufą do piaszczystego brzegu. Takie rozwiązanie stosowane było w bardzo wielu jachtach, jak choćby w Sasankach, mniejszych Tesach, Makach czy Sportinach. Większe jachty często mają stery głębinowe i podnoszone płetwy, ale pod dnem, co uniemożliwia wjechanie rufą na plażę. Takie rozwiązania są na przykład w Tangach Family czy Pegazach siedemset trzydzieści siedem, a z większych jachtów na Rejach trzydzieści pięć czy Maxusach trzydzieści trzy. Na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich jest kilka śluz, dużo stałych mostów i trochę nisko zawieszonych linii wysokiego napięcia. Wszystkie te przeszkody wymuszają położenie masztu, co na pływających po tych wodach jachtach jest normą wykonywaną siłami załogi nawet kilka razy dziennie. Mówię o tym, bo nie jest to oczywista procedura w krajach o bardziej morskim modelu żeglarstwa. Pamiętam, jak kilkanaście lat temu staliśmy w szwedzkim porciku Bergwara i coś musieliśmy poprawić na topie masztu. Bez chwili wahania położyliśmy po mazursku maszt, co wzbudziło zdziwienie i zaciekawienie na sąsiadujących z nami szwedzkich łódkach. Ale wracajmy do meritum.
No dobrze, czy w takim razie jachty mieczowe są bezpieczne? Oczywiście mogą być, jednak w takim przypadku zdecydowanie trudniej zapewnić dodatnią stateczność przy dużym kącie przechyłu niż w jachcie kilowym. Nie zmienia to jednak faktu, że zarówno te mniejsze, jak i większe trzydziestostopowe łódki znane z polskich stoczni otrzymują kategorię projektową C, która pozwala na żeglugę po zatokach i zalewach morskich, a także po jeziorach i rzekach przy wietrze do sześciu stopni w skali Beauforta i wysokości fali do dwóch metrów. Jednak jeszcze trzydzieści lat temu większość łódek przemierzających mazurskie jeziora była budowana systemem gospodarczym. Stoczni albo jeszcze nie było, albo nie miały mocy przerobowych, by nasycić rosnący rynek, albo niewielu było stać na ich produkty. A zatem za budowę jachtów brali się mniej lub bardziej znający się na rzeczy ludzie, którzy nie zawsze trzymali się planów. Łódki miały być szybkie, płytko zanurzone i pakowne. W związku z tym niejednokrotnie rezygnowano z części przewidzianego przez konstruktora balastu, zwiększano powierzchnię żagli czy przerabiano komory wypornościowe na bakisty i schowki. Efekt był taki, że niektóre z jachtów już przy wietrze rzędu czterech stopni w skali Beauforta nie mogły iść pod pełnymi żaglami i trzeba było się refować. W późniejszych latach proporcje łódek stoczniowych i tych budowanych systemem gospodarczym odwróciły się. Obecnie większość jachtów na Wielkich Jeziorach Mazurskich to produkty stoczniowe. Dominują oczywiście polskie stocznie, które mają dobrą renomę i są obecne również na zachodnich rynkach. Dziś liczba użytkowników mazurskich dróg wodnych jest olbrzymia. To nie tylko jachty żaglowe, ale też jachty motorowe, houseboaty, małe motorówki, skutery wodne czy kajaki, no i oczywiście statki białej floty. Efekt jest taki, że słyszy się o długich kolejkach na przykład przed śluzą Guzianka, choć ostatnio zbudowana Guzianka dwa pewnie częściowo te zatory ograniczyła. Moda na pływanie po Wielkich Jeziorach Mazurskich nie zaczęła się dzisiaj, po tym pięknym akwenie pływa się już od dawna. Kiedy więc w sierpniu dwa tysiące siódmego roku przez jeziora przeszła wcześniej chyba niespotykana nawałnica, straty były olbrzymie. Czy zasubskrybowaliście już ten kanał? Jeśli nie, to zapraszam Was do kliknięcia suba, dzwoneczka i łapki. Przechodzimy do rzeczy. We wtorek dwudziestego pierwszego sierpnia prognozy pogody mówiły o możliwych burzach nad Mazurami, ale rano nic nie wskazywało na to, że po południu przez Mazury przejdzie kataklizm. Żeglarze powoli budzili się i przygotowywali siebie i jachty do żeglugi. Pogoda zachęcała, by oddać cumy i ruszyć na jeziora. Tymczasem na południowym wschodzie Polski, w Bieszczadach, tworzyła się chmura burzowa, która zmieniła Mazury na zawsze. Chmura powoli przesuwała się na północ, przeszła przez Roztocze i osiągnęła Polesie Lubelskie. Nie zamierzała się jednak zatrzymywać, cały czas przemieszczała się na północ. Kiedy dotarła nad Nizinę Podlaską, napotkała silne prądy wznoszące, dzięki czemu bardzo szybko się rozwinęła i przybrała na sile. Jak się miało okazać, na niszczycielskiej sile.
Już około trzynastej nad obszarem mazurskich jezior pojawiły się jeszcze niewielkie stratokumulusy. To chmury kłębiasto-warstwowe niskiego piętra składające się z małych kropelek wody, które najczęściej przynoszą sporadyczne opady deszczu. Godzinę później w oddali widać już było typowe chmury burzowe, które pojawiły się wraz z lekką mgiełką, a chwilę później wiatr zamarł. Zrobiło się duszno i parno. Czarno-granatowo-sine niebo nie zwiastowało niczego dobrego. Już wtedy duża część z będących na wodzie skierowała się ku brzegom, marinom i przystaniom. Na Śniardwach w tym czasie zaczynał się zrywać porywisty wiatr, a nad południowe bełdany nadciągnął olbrzymi czarny cumulonimbus o podręcznikowym kształcie kowadła. Jakiś czas przed uderzeniem wichury ratownicy wodni w rejonie południowych jezior ostrzegali wodniaków przed zbliżającym się Armagedonem. Około czternastej trzydzieści do ratowników z Giżycka dotarły informacje o wywrotkach na zwykle spokojnym jeziorze Roś. Wtedy i oni ruszyli ostrzegać przez megafony żeglarzy, którzy jeszcze do brzegów nie dotarli. Niestety nie zdążyli dotrzeć do wszystkich. Przed godziną piętnastą huragan uderzył z pełną mocą. Temperatura spadła o ponad dziesięć stopni Celsjusza, a prędkość wiatru osiągnęła niemal sto trzydzieści kilometrów na godzinę. To pełnoprawne, regularne dwanaście stopni w skali Beauforta. Prawdziwy huragan i to nie tylko w ujęciu potocznym, ale też zgodny z oficjalną skalą Beauforta. Jak wspominali świadkowie, niebo zrobiło się ciemne jak w nocy. Świat w jednej chwili stał się czarny, a niebo połączyło się z wodą. Wszędzie unosiła się mieszanina pyłu wodnego z kroplami siekącego deszczu przy udziale ryku huraganowego wiatru. Wichura łamała drzewa i zrywała linie energetyczne. W pokłady jachtów waliła na zmianę ulewa i grad. Na jeziorach powstawały fale o wysokości, jakiej nikt tam jeszcze nie widział. Subiektywne opinie świadków mówiły o dwu, a nawet trzymetrowych falach na większych jeziorach. To oczywiście niemożliwe, by w sumie na niedużych jeziorach wytworzyły się tak wysokie fale, ale rozumiem subiektywne odczucia. Według służb kilkanaście tysięcy jachtów zdążyło schronić się przy brzegach. Na wodzie zostało ich może kilkaset. I to właśnie żeglarze z tych łódek przeżyli największy koszmar. Pod naporem burzowego szkwału o niszczycielskiej sile jachty nawet na samym takielunku kładły się na wodzie w mgnieniu oka. Wywrotki najczęściej kończyły się zrobieniem tak zwanego grzyba, czyli obróceniem się jachtu do góry dnem, a w niektórych przypadkach również zatonięciem. Wodniacy wpadali do wody, jeśli mieli szczęście przebywać w czasie wywrotki na pokładzie. Ci, którzy szczęścia nie mieli, zostawali uwięzieni w kabinach jachtów. W marinach i na przystaniach również trwała walka. Co prawda nie o życie, ale o jachty. Darły się żagle, łamały maszty, pękały wanty, cumy rwały się jak nitki. Fale z dziką zawziętością próbowały porozbijać zacumowane przy pomostach łódki, a ich załogi walczyły, by ocalić mienie.
Huragan trwał kilka, najwyżej kilkanaście minut. Jeszcze w jego trakcie na wodę wyszli ratownicy, by pomagać poszkodowanym, a kiedy burza skierowała się nad Zatokę Gdańską, na Mazurach rozpoczęła się szeroko zakrojona akcja ratunkowo-poszukiwawcza. Na jeziora ruszyły łodzie mazurskiego WOPR, Mazurskiej Służby Ratowniczej, Policji i Straży Pożarnej. Najpierw przeczesywano brzegi, później jeziora z pomocą sonaru, nurków oraz śmigłowca i dwóch samolotów. Ratownicy wyciągnęli z wody ponad osiemdziesiąt osób. Ofiar śmiertelnych było dwanaście. WOPR szacował, że przewróciło się między czterdzieści a sześćdziesiąt jachtów, z czego około piętnastu zatonęło. W mediach niemal od razu pojawiły się informacje o tragicznej nawałnicy. Ludzie na określenie tego, co stało się na Mazurach dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące siódmego roku, masowo zaczęli mówić biały szkwał. Otóż nie był to biały szkwał. Biały szkwał to nagłe uderzenie silnego wiatru przy ładnej, niezwiastującej niczego złego pogodzie. Prawdziwego białego szkwału nie da się przewidzieć na podstawie obserwacji nieba. Biały szkwał, zwany też mikrowybuchem czy zapaścią chmury, polega na gwałtownym zejściu pionowego strumienia powietrza z wysokich rejonów atmosfery, który uderzając z potworną siłą o powierzchnię lądu lub wody, rozchodzi się we wszystkich kierunkach, wygasając bardzo blisko od centrum uderzenia. To, co wydarzyło się na Mazurach, to przejście przez wielkie jeziora potężnej superkomórki burzowej. Superkomórki, która nad obszar wykorzystywany turystycznie w środku wakacji przyniosła huraganowy wiatr o niszczącej sile. Pora zatem na garść wniosków. Wiemy, że część żeglarzy nie schroniła się przy brzegu. Powody pewnie były różne, być może część nie rozpoznała zagrożenia, a część je po prostu zignorowała. Wyobrażam sobie, że na wąskim jeziorze, na którym halsuje się od jednego porośniętego lasem brzegu do drugiego porośniętego lasem brzegu, obserwacja nieba mogła być utrudniona. Choć wielu z obecnych tego dnia na wodzie wspominało, że zbliżającą się burzę widać było nawet dwie godziny wcześniej. A zatem może to wina słabego wyszkolenia, może brawury, słowiańskiej fantazji, ciężko powiedzieć. Na YouTubie jest taki charakterystyczny film z tego dnia. Jacht, o ile dobrze pamiętam jakiś Mak czy Sportina, płynie na silniku, a goni go biała chmura pyłu wodnego. Początkowo wygląda, że sternik wspomnianej łódki chciał przyjąć uderzenie wiatru rufą, ale mimo to szkwał obrócił jacht burtą do wiatru i momentalnie położył go masztem do wody. Dalej nic nie widać, bo scenę zakryła biała chmura. Być może tak też próbowała się zachować większa liczba żeglarzy, przyjąć uderzenie wiatru na rufę i w ten sposób przetrwać. Niestety, w przypadku tak wielkiej siły wiatru i lekkich mazurskich łódek szanse powodzenia były na to niewielkie. Choć słyszałem o przypadku żeglarza, który podniósł miecz, rozwinął maleńki skrawek foka i udało się przetrwać, uciekając z wiatrem. Tylko do takiej ucieczki potrzebne jest miejsce, o co nie zawsze na jeziorach łatwo, oraz potężne zasoby zimnej krwi.
Zupełnie nie powinno dziwić, że mazurskie jachty płynące pod żaglami się poprzewracały. Nikt podczas ich projektowania i budowy nie przewidywał dla nich takich warunków. Przerażać powinno to, że część z nich po położeniu się masztem do wody i zrobieniu grzyba natychmiast zatonęła. Albo nie miały komór wypornościowych, albo miały ich za mało, albo były one nieszczelne. Nie bardzo widzę inne wyjaśnienie. Z drugiej strony, czy da się zapewnić niezatapialność jachtowi o masie dwóch, trzech czy czterech ton? Jednak te jachty muszą być praktyczne, muszą mieć schowki, muszą mieć bakisty, w końcu mieszka się na nich czasem po kilka tygodni. Może zatem to my, żeglarze, musimy zadbać, żeby w razie W nie zatonęły. W trudnych warunkach wyganiamy załogę z kabiny, a kabinę zamykamy na głucho. Luki, okienka, wywietrzniki, zejściówkę. W takiej sytuacji po wywrotce jacht przynajmniej przez jakiś czas powinien utrzymywać się na wodzie dzięki bańce powietrza uwięzionej w kabinie. Oczywiście dotyczy to żeglugi jachtami śródlądowymi, strategia na trudne warunki inna jest na łódce morskiej. Kolejna sprawa to przygotowanie samych żeglarzy do trudnych warunków. Według relacji służb, które dwudziestego pierwszego sierpnia wyciągały rozbitków z wody, niemal nikt z wodniaków nie miał na sobie kamizelki ratunkowej. Być może dzięki kamizelkom udałoby się ocalić kilka żyć więcej. Dziś kamizelki pneumatyczne są dostępne, powszechne i stosunkowo niedrogie. Nie przeszkadzają, są wygodne i lekkie. Warto je nosić nawet na jeziorach. Ale żeglarze to tylko jedna strona medalu. Czemu nikt nie informował z wyprzedzeniem o zbliżającej się bardzo silnej burzy, skoro przeszła przez cały kraj? O ile wiem, to nasze służby meteorologiczne nie doszacowały siły żywiołu. Według źródeł Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej w Białymstoku, który odpowiadał za prognozy dla Warmii i Mazur, nie miał precyzyjnych informacji o silnej komórce burzowej. dwudziestego pierwszego sierpnia nie miał łączności z radarem meteorologicznym w Legionowie, podobno z powodu jakiejś awarii. Kataklizm z dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące siódmego roku bardzo zmienił mazurskie żeglarstwo. Już w kolejnym sezonie uruchomiono kilkanaście tablic świetlnych, które miały ostrzegać żeglarzy przed niebezpieczeństwem. Wyświetlały informacje na temat aktualnych warunków pogodowych, a w sytuacjach awaryjnych migały. Pomysł był niezły, ale wykonanie pozostawiało sporo do życzenia. Tablice były małe i nieczytelne. Kilka lat później pomysł ten wrócił pod postacią siedemnastu masztów sygnalizacyjnych ustawionych w newralgicznych miejscach szlaku Wielkich Jezior Mazurskich. Maszty wyposażone są w lampy błyskowe widoczne z ośmiu do dziewięciu kilometrów, które informują o zbliżającym się niebezpieczeństwie. czterdzieści błysków na minutę oznacza uwaga, spodziewany wiatr i burze, a dziewięćdziesiąt błysków na minutę oznacza uwaga, niebezpieczeństwo wystąpienia burzy i silnego wiatru. System powiązany jest bezpośrednio z Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Podobny system z powodzeniem od lat działa nad węgierskim jeziorem Balaton.
Na koniec odrobina prywaty. Tego dnia byliśmy w Reny na Bornholmie, na balastowo-mieczowym jachcie. Czekaliśmy na korzystne warunki, by przeskoczyć do Ustki. Możecie sobie wyobrazić, jak informacja o huraganie na Mazurach, który położył tyle łódek, zadziałała na morale załogi. Łatwo nie było wyjść w morze. Na dziś to wszystko, a jeśli wy tego dnia byliście na Mazurach i przeżyliście ten koszmar, podzielcie się swoimi wspomnieniami w komentarzach. Słyszymy się za tydzień. Cześć!